W ten weekend poleciałam do Polski na wyjątkowe wydarzenie, coś, czego długo nie zapomnę. Całość odbywała się na Sky Fall Warsaw, 200 metrów nad ziemią. Już sam widok zapierał dech w piersiach. Ale to był dopiero początek. Na każdego uczestnika czekała bogata gift bag, a całe wydarzenie było zorganizowane przez dwie niesamowite kobiety, Zuzannę Goślińską i Basię Kołodziejczyk. Na scenie jako pierwsza niezastąpiona Aleksandra Kołodziejczyk. Tyle wiedzy, tyle inspiracji. Ręka aż bolała od zapisywania tych wszystkich makijażowych perełek. Zobaczyliśmy makijaż tworzony na żywo, poznaliśmy kosmetyki, których używa i jej sprawdzone triki. Absolutnie bezcenne rady dla każdego w branży. Zobaczcie, jaki piękny makijaż stworzyła na naszych oczach. Podczas przerwy mogliśmy rozkoszować się prawdziwymi pysznościami, które były ucztą nie tylko dla podniebienia, ale i dla oczu. Dodatkowo był też czas na testowanie produktów u wystawców. Można było dotknąć, sprawdzić, kupić w cenach dostępnych tylko dla uczestników wydarzenia. To był jeden z tych powodów, dla których zdecydowałam się właśnie, by pojechać do Warszawy na ten event, by poznać wiele marek, do których nie mam dostępu we Włoszech. Drugi masterclass, Daniel Sobiesniewski. Klasa, wiedza i urok w jednym. Temat? Makijaż dla kobiety w wieku eleganckim, czyli taki, który każdy makijażysta zna z codziennej pracy. Było nie tylko merytorycznie, ale też bardzo wesoło. Daniel to naprawdę cudowna osoba. Na finał pyszny deser i Ewelina Krasoń, która zabrała nas prosto na czerwony dywan. Jej pokaz to była magia, perfekcja i prawdziwa uczta dla oka. Zobaczcie, jaki piękny makijaż stworzyła na naszych oczach. Myślicie, że to koniec atrakcji? Nic bardziej mylnego. Wszyscy mieliśmy półtoragodzinną przerwę, by się przebrać i wrócić na cocktail party. Wracamy na 46. piętro i wow! Zobaczcie ten widok. Na wszystkich czekało pyszne jedzenie, przepięknie podane. To znowu była uczta nie tylko dla podniebienia, ale również dla oczu. To był też czas na tańce, wino i rozmowy. Można było też skorzystać z kolejnej atrakcji. Taras widokowy Sky Fall, całkowicie przeszklony z przeźroczystą podłogą, która lekko pochyla się do przodu. To właśnie tam udało się zrobić niesamowite zdjęcia i przeżyć coś absolutnie unikatowego. To był dzień pełen inspiracji, emocji i pięknych chwil, które długo zostaną w mojej pamięci. Jeśli chcecie zobaczyć więcej szczegółów, to zapraszam na najnowszego vloga, gdzie jest relacja właśnie z całego eventu i gdzie będziecie mogli zobaczyć zawartość giftboxa.